Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. U mnie w dalszym ciągu królują truskawki. Sezon na truskawki co prawda nie trwa zbyt długo, więc grzechem byłoby po prostu z tego nie korzystać. Swoją drogą wiecie, że truskawki mają liczne właściwości i wartości odżywcze, zawierają liczne witaminy, a zwłaszcza witaminę C, a co najważniejsze, dodatkowo mają niewiele kalorii, więc warto sięgać po te owoce. I dlatego dziś polecam dla Was idealne, puszyste drożdżówki z truskawkami, z chrupiącą kruszonką i do tego obłędne w smaku, więc koniecznie musicie je po prostu wypróbować. Mi z takiej porcji, którą zrobiłam, wyszło 11 bułek, więc aby przygotować bułki, będziemy potrzebować mąki pszennej, margaryny, cukru, jednego całego jajka, jednego żółtka, drożdży, ja tutaj użyłam suchych, mleka, cukru waniliowego, szczypty soli, skórki z jednej całej cytryny oraz truskawek. Więc zapraszam Was na filmik, w którym pokażę Wam krok po kroku, jak przygotować te pyszne domowe drożdżówki. Do misy robota wsypujemy mąkę z drożdżami i mieszamy. Następnie dodajemy cukier waniliowy, szczyptę soli, cukier, jedno całe jajko, jedno żółtko, skórkę z cytryny oraz wlewamy letnie mleko. Na końcu dodajemy roztopioną margarynę. Ciasto będzie się bardzo kleiło, więc dosypujemy tyle mąki, aby odchodziło od ręki. W moim przypadku było to dodatkowo 7 czubatych łyżek. Na końcu ciasto wyrabiam rękoma i tak przygotowane ciasto odstawiamy w ciepłe miejsce pod przykryciem do wyrośnięcia na około 1,5 godziny. Ciasto pięknie wyrosło, więc przez chwilkę zagnieciemy je rękoma i teraz podzielimy na 12 bułek. Ja robię to za pomocą wagi, dzięki temu bułki są prawie identyczne, jest mi po prostu łatwiej. U mnie jedna taka bułka waży około 74 gramy. Teraz pokażę Wam, jak zrobić, aby bułeczki były równe i miały piękny kształt. Do ręki bierzemy bułkę i naciągamy brzegi ciasta, tak aby były gładkie i nie było żadnych nierówności. Tą czynność powtarzamy ze wszystkimi bułkami i odstawiamy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia, zachowując między nimi odstęp. Gotowe bułki należy przykryć ścierką i odstawić do ponownego wyrośnięcia na około 30 minut.
Kiedy bułki Wam rosną, w międzyczasie możecie przygotować kruszonkę. Do tego będziecie potrzebować mąki, cukru, ja w tym przypadku użyłam ksylitolu, cukru waniliowego oraz rozpuszczoną margarynę. Do miski wsypujemy mąkę, dodajemy cukier waniliowy, ksylitol oraz rozpuszczoną margarynę. Wszystko razem wyrabiamy rękoma. Bułeczki już swoje odstały i pięknie wyrosły. Teraz należy dnem szklanki na środku każdej z bułki robić takie wgłębienia. Szklankę przyciskamy bardzo mocno, tak aby ciasto w tym miejscu było cienkie. Do każdego dołka wsypujemy odrobinę bułki tartej i układamy truskawki. Na końcu rozkłócamy widelcem jedno całe jajko i smarujemy same brzegi ciasta, a następnie posypujemy wcześniej przygotowaną kruszonką. Tak przygotowane bułki pieczemy, aż ciasto się zarumieni, w zależności od piekarnika, to jest około 15 minut w 180 stopniach. I proszę, pyszne, domowe drożdżówki z truskawkami mamy gotowe. Są idealne na śniadanie, do kawy i możecie je zabrać ze sobą gdziekolwiek chcecie. Mam nadzieję, że przepis przypadnie Wam do gustu. Jeżeli tak, to zachęcam Was do dalszego oglądania, do subskrybowania. Wystarczy kliknąć dzwoneczek, a dzięki temu nie przegapicie kolejnych nowych przepisów, które będą pojawiać się na moim kanale. Żegnam się z Wami serdecznie i do usłyszenia. Cześć!